Kapi yt i od razu mówię, jeżeli będziecie słyszeć taki szum, to przez koszatniczki, które mam. Dzisiaj nowy odcinek. Będziemy przechodzić parkury, które są nowe i je będziemy oceniać. To zaczynamy. Dajemy wybierz. Też nie stop, tylko teraz dajemy nowe i losujemy parkour. Kliknąłem i jak on wygląda. To raczej nie jest parkour. Taki fajny, dokończony. Czy to się odbiło? To już chociaż ładniej wygląda, ale dobra, dobra. Możemy to przejść. Powiem, gdzie jest meta. Będzie łatwy exp. Jak dla mnie to nie wygląda jak parkour. Moim zdaniem 2 na 10. Niby jak? Słabo. Słabo moim zdaniem. Dobra, szukamy dalej. Czy ja przez... No, okay. Ten wygląda fajnie i może spróbujemy go przejść. Polubię. Tamtego nie polubiłem, bo by nie był taki fajny jak na miniaturce. Nie sugeruję się lawą i tak dalej, po prostu. Okej, myślałem, że zginąłem. Już myślałem, że zginąłem. W ogóle to można tak sprawdzić. Kurde, nie umiem tak. A tam czemu jest dziura? Ej. Hello. Hello, Litus, my friend. Aha, tu ktoś dał dziurę XD. Zabijmy też się. Aha. To fajnie. Nie da się wskoczyć. Albo wiem, jak na to wskoczymy. Bum, bum, bum. Co? Ble. Nie.
O, jest! Udało się. Jakimś cudem, ale się udało. Zbierzemy sobie plastikową butelkę. Naprawdę zginąłem? Naprawdę, seriously? A spróbujmy tak, bo tu ktoś jest. I jeżeli zobaczy, że baguje grę, to pewnie mnie zgłosi. Bo da się też to zbagować. Przecież. A dobra, przeszliśmy ten parkour. Dziękuję, do widzenia. Znowu wychodzimy. Jak coś, przepraszam bardzo za te koszatniki. Pewnie słychać je na cały dom. Jak to wygląda? Okej. Też nie chcę zrobić czegoś takiego, że będę wybierać tylko z daleka parkour. Blisko też będę. Czemu ja zginąłem? Przepraszam bardzo. XD. Dobra, ale czy tam jest dziura? Czy o co kiemy? Okej, skaczemy. No dobra, to jest ciężki parkour. I jeszcze start w złą stronę. Bo bardzo słabo widoczny jest trochę ten parkour. Naprawdę. Dobra, zapamiętaj, że jest krótki. Tu. Nie. Widzowie, tylko nie zgińmy. Na pewno tam nie doskoczę teraz chyba tym trikiem z tamtego słupa, ale chyba z tego mógłbym doskoczyć. O, jest! Doskoczony. Tu mam godzina. Okej. Będę zaraz kończyć filmik. To już 10 minut jest. Teraz jeżeli nam się nie uda, to kończę. Po 10 minut jest, a nie chcę sobie też za bardzo przeważyć internetu, bo nie mam limitowanego. A taki film u mnie się wrzuca z 5 godzin. No. To ostatnio wieczorem miałem 3 godziny, ale coś się zepsuło i się wrzucał 5. Czyli o 2 godziny dłużej. I wpadłem przez to o północy, a nie o 23.
U mnie ciężko rano wrzucać filmy. Dobra. Żegnam się z wami i pa.